Jacek Magiera po zdobyciu wicemistrzostwa ze Śląskiem Wrocław otrzymał dość nietypową ofertę. Otrzymał on ofertę pracy w nowo powstałym klubie Coco Jumbo Białystok.
Coco Jumbo.
Coco Jumbo niedawno dostało licencję na grę w trzeciej Bundeslidze, także potrzebowali trenera z prawdziwego zdarzenia i Jacek Magiera był odpowiednią osobą na to miejsce. Przed Magierą bardzo ciężkie zadanie: awansować do drugiej Bundesligi, potem do pierwszej, może jeszcze wygrać Ligę Mistrzów. I co najważniejsze, włodarze Coco Jumbo narzucili mu jeden warunek. Może on stawiać tylko na zawodników młodych, ze szkółki lub kupionych do osiemnastego roku życia. Zadanie wydaje się nie do zrobienia, ale dla Magiery nie ma rzeczy niemożliwych. Ściągnięcie tego młodego Fina wydaje mi się strzałem w dziesiątkę. I słuchajcie, musimy po prostu pod niego zmienić skład, ale zobaczcie to też, co jest problemem, że to jest nasz jedyny zawodnik rezerwowy tutaj, a za chwilę Horn odejdzie, także transfery są potrzebne, zdecydowanie potrzebne, ale to za chwilę. Najpierw ustawimy po prostu pod niego formację. Myślę, że najlepsza będzie właśnie ta cztery dwa trzy jeden szeroko lub cztery dwa trzy jeden wąsko. To jest właśnie teraz pytanie, która, która będzie według mnie najlepsza. Albo cztery cztery jeden pomoc, albo ofensywnie. Chyba dam cztery cztery jeden pomoc. Zobaczmy, jak to się właśnie będzie prezentowało. Olsen idealnie tutaj wskoczy. E, nasz zawodnik. Leo też będzie już w składzie się tutaj mieścił. Na spokojnie, właśnie za tego Meyera. I, i tyle na razie ze zmian. No jeszcze Jensen, ale Jensen... Jensen na razie... No nie wiem, damy go na skrzydło i za Fischera wskoczy Hoffman, ale Hoffman będzie po prostu do zmiany. Będziemy szukać tutaj innego zawodnika na tą pozycję i dobra, i mamy ten składzik już w miarę taki, no wiecie, wyklarowany. Jeszcze Coman musi odejść, Friedrich i Hern. Oni muszą koniecznie odejść, bo są zawodnikami za starymi dla naszego zespołu. Słuchajcie, możemy zatrudnić już skauta. Nie możemy jeszcze zatrudnić skauta. No dobra, to musimy o-, zaczekać, aż Hern odejdzie i wtedy weźmiemy tego tutaj Holendra, jeśli on będzie dostępny. Nie, to jest Belg. Weźmiemy tego Belga. Jak będzie cały czas dostępny, to oczywiście go zatrudnimy. Dobrze, na szczęście przed nami wciąż... Czy to już jest Bundesliga? Nie, przed nami chyba już ostatni mecz tego pucharu, mi się wydaje. Hern odchodzi, także teraz będziemy mogli pójść, absolutny tutaj rekord transferowy, właśnie milion trzysta, ale to co najważniejsze dla nas, będziemy mogli już pójść pod tego mm, naszego skauta. To jest najważniejsze, sztab szkółki juniorów. Możemy zatrudnić tego... Wytłumaczcie mi, o co tu chodzi. Czemu to tak jest, że jak zdobędziemy, zdobędziemy większy budżet, to dają nam jeszcze większych, e, tutaj, że tak powiem, hegemonów, jeśli chodzi o skautów. Zamiast tego poprzedniego to mamy jakby zwiększone i nie stać mnie na żadnego, stać mnie na tego Leonarda Herna. Dobra, to wezmę Leonarda Herna i najwyżej za te dwie bańki to kupimy po prostu jakiegoś zawodnika. No dziwnie, nie wiem, nie podoba mi się to. Może to tak, tak musi być pewnie, no ale No dziwna sprawa. Dobra, wyślemy go do Polski na sześć miesięcy. Na pół roku pożyje sobie w Polsce, zobaczy, zobaczy jak to jest. I, i może kogoś nam tutaj przyśle. Doskonałe wyniki w szkółce juniorów. No i elegancko cieszę się. Masz mocnych rywali, Coman. Słuchaj, jesteś za stary po prostu, no, no to muszę powiedzieć wprost. Jesteś za stary, chłopie. Dobrze, przed nami mecz z Münster, ale Münster to już jest liga. To już jest mecz ligowy z Münster. No dobrze, jak to jest mecz ligowy, no to trzeba zagrać. Tylko właśnie nie tym składem. No widzicie, że ja nie mam w ogóle rezerw. Eee, dobrze, no to zagra Schlafer i tyle. I Kryger zagra. I tym składem wyjdziemy. Na razie, no można powiedzieć, że ten mecz oddajemy. A wygraliśmy! Wygraliśmy pierwszy mecz. Ja tu mówię, że oddaliśmy mecz, a tu Kryger, dwie bramki i wygrywamy trzy do dwóch. Mamy to, na co czekałem, czyli końcowe raporty scoutów. Okej. Jonas Busse, no nie interesuje mnie na razie bynajmniej, bo mamy już bramkarza. Benit Brügger. Benit Brügger. Dodam go do listy życzeń, ale nie mówię, że go kupię. Paris Brunen. No Paris Brunen moim zdaniem jest zawodnikiem idealnym, po prostu idealnym dla nas, ale wydaje mi się, że za drogi. Spróbujemy po niego pójść. Ten zawodnik też naprawdę w porządku wygląda. Hmm, potrzeba po prostu jakiejś, wiecie, gwiazdy. O, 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 o. To jest idealny, perfekcyjny zawodnik, którego za chwilę kupię. Noel Atom, Niemiec, osiemnastoletni, idealny pod nasz zespół. Za Komana, który tutaj nam narzeka. Narzekał tutaj, teraz Keller coś tutaj mówi. Dwie brameczki strzelił, także jestem z niego naprawdę zadowolony. No dobra, idziemy do centrum transferowego i spróbujemy przede wszystkim tego Atoma. Zaproponować kupno. Piłkarz nie chce zmienić, to może być problem w tej karierze. Nawet jak zdobędziemy budżet, to zawodnicy mm, nie będą chcieli odejść. To jest spory problem. Słuchajcie, to jest naprawdę spory problem, że ci zawodnicy nie będą chcieli do nas odejść. Ale spokojnie, my na swoją markę jeszcze zapracujemy. To, co właśnie tego, tego Niemca z drugiej Bundesligi, z, z tego, z Borussii Dortmund drugiej, gdzie on jest? Ja go myślałem, myślałem, że dodałem go do obserwacji, a on gdzieś mi zniknął. Tu gdzieś, to chyba on, nie? Dodaj do listy życzeń, zobacz w transferach. No i ten też nie chce zmieniać miejsca zamieszkania. No i to jest problem, ale możemy próbować go wypożyczyć. No możemy próbować, ale wiecie, no jest naprawdę, <laughs> myślę, że zero procent szans. No i się zgadzają, nie? Ale no jak sam zawodnik nie chce do nas przejść, no chyba że ci działacze Borussii mu nagadają, że to jest dobry pomysł, żeby do nas przeszedł. No zresztą zobaczymy, jak się to potoczy. Spróbujemy tego Niemca wyciągnąć, tego młodego S P D z Galatasaray, naprawdę perspektywiczny zawodnik. Może wymiankę chcecie? Za Ko- Komana bym wam wrzucił, nie? Ten ochłap. I, i milion, milion siedemset, czekajcie, milion siedemset, nie, nie dziesięć milionów, nie ta kwota. Dobra, milion siedemset i, i ten ochłap Koman.
Czy się zgodzicie na to? Obawiam się, że nie, ale próbować zawsze warto. Okej. To nawet lepiej, bo Koman z nami zostanie, my go sprzedamy i oni chcą procent od sprzedaży. Kwoty nie chcą większej. No dobra, dobra. Mamy pierwszy spory, no jeszcze nie chcę mówić pierwszy transfer, bo słuchajcie, bo to się jeszcze może wywalić na negocjacjach z samym zawodnikiem, no ale mam nadzieję, że się uda. Będziesz oczywiście kluczowy, chcesz na pięć lat, to mi się bardzo podoba takie podejście, że oni chcą na pięć lat, chcesz tyle zarabiać, dużo chcesz zarabiać. Mm, siedem tysięcy za podpis ci dam. Dobra, nie zgodziłem się, żeby tyle dostał za podpis, dostał trochę mniej, no i mamy pierwszy transfer. Ejup, Ejup, Ejup Idin, Eidin, Ejup i Eidin. <laughs> Ciężko mi to ja wymówić, bo nie wiem, jak to się wymawia. Ejup Eidin, pierwszym poważnym transferem do naszego zespołu i on idealnie tutaj się wpasowywuje po prostu za tego Hoffmana, perfekcyjnie wręcz. Słuchajcie, on ma nawet takie statystyki dla idealnego S P. No może sztuczek nie ma za dużo, ale słabszą nogę ma na cztery ocenioną i te statystyki tutaj prezentują się bardzo, bardzo w porządku. Także ja mu zmienię po prostu styl gry, znaczy po prostu przetransferuję go, go żeby robił sobie S P K. Jest naprawdę cieszę się z tego transferu, mi się bardzo podoba ten transfer. No jeszcze lepiej jakby ten zawodnik miał twarz tutaj, nie byłby tylko wygenerowany automatycznie. Ale słuchajcie, nie ma to żadnego problemu, to tylko taka kosmetyczna, wizualna zmiana. dwadzieścia pięć tygodni będziesz robił, w sumie to nie jest aż tak dużo, a i tak będzie się rozwijał ładnie, bo będzie grał po, po prostu w podstawie. Oferta transferu Coman, w końcu się doczekaliśmy. Ofertę transferu, dobra, ja to zaakceptuję, może w końcu odejdzie, bo już tam wcześniej dostał też ofertę, nie wiem, czy nie zaakceptował, czy o co chodzi. I słuchajcie, mamy taki problem, że jak Coman odejdzie, to nie będziemy mieli w ogóle rezerw, także tutaj po prostu muszę zrobić to, co konieczne, czyli przenieść do drużyny seniorów tych zawodników. No ten jest akurat za młody, ale ten jest jak najbardziej ok. I od razu im zarzucę plan tutaj działania. No nie będą to zawodnicy, którzy będą grali, to nie oszukujmy się, po prostu są zapychaczami, trzeba tak to nazwać, zapychacze tego zespołu. Choć ten Johansson, może na ławce, a nie, oni już mają plan, okej, zapomniałem, że ja przecież naszym, naszej szkółce też dawałem plany, także niech sobie robią i niech się rozwijają. Mamy ok, mamy w końcu raporty scoutów, mamy to, na co czekałem. Hasan Aldi, nie, Hasan Ali. Hasan Ali też myślę, że jest zawodnikiem, który nawet by się do nas nadał, także może byśmy się po niego skusili. No to jest zawodnik, który nie będzie chciał do nas odejść, ale w sumie no jak, jak próbujemy tego Niemca wypożyczyć, to tego też spróbujemy wypożyczyć. Może się zgodzą i będziemy mieli po prostu zawodnika na wypożyczenia. Z opcją wykupu ja bym chciał. Nie chcą wypożyczyć z opcją wykupu, no dobra, spoko. Mm, roczne na rok. Dobra, na rok się zgadzają. Chcą, żebyśmy pokryli osiemdziesiąt procent wynagrodzenia. Czy was pogięło?
czterdzieści do sześćdziesięciu jestem tylko w stanie. No nie, no nie. Jak już to po połowie. Okej, no kurde, no, no, no nie będę aż tyle płacił za wypożyczenie. Bez przesady. To tutaj przegięli pałę. No ale dobra. Ten zawodnik też jak najbardziej moim zdaniem jest zawodnikiem, który by się nadał. Jest młody, jest Niemcem. Czyli tutaj po prostu pasuje do nas. No przydałoby się właśnie wzmocnić obronę. Przede wszystkim wzmocnić obronę. Żeby jakiegoś młodego, perspektywicznego grajka na obronę ściągnąć. Albo tego? Nie, on nie wygląda tak. Chociaż to jest Saarbrücken. No dobra, pomyślimy jeszcze. Jeszcze, jeszcze będzie czas, żeby to przeanalizować. Nawet teraz jest ten czas, myślę, żeby przejść do centrum transferowego i spróbować. A to mnie chciał, prawda? Do, właśnie, bo zapomniałem, że oni mogą nie chcieć do nas przejść. Chociaż taki Ali, bo nie powinien mieć problemu. No właśnie, ten piłkarz nie chce zmienić miejsca zamieszkania, ale może będziemy mogli go wypożyczyć jakimś cudem. Z opcją wykupu. Okej, oni chcą z opcją wykupu. Roczne. Powinni się zgodzić na roczne i właśnie jak pensję chce ci dzielić. czterdzieści do sześćdziesięciu. Dobra, akurat on bardzo mało zarabia, także ja mógłbym nawet stówkę pokryć. Okej, kwota transferu nawet niska jak na tego grajka się wydaje, ewentualna, tylko mówię, no to jest problem, że on nie będzie chciał do nas i tak do nas przejść, bo no bo nie chce zmieniać miejsca zamieszkania, ale ten zawodnik, ten zawodnik już chce zmienić miejsce zamieszkania, przynajmniej rozważy taką ofertę, jak, jak dostanie właśnie z innego klubu, także zaoferuj kwotę sto dziewięćdziesiąt, trochę poniżej wartości rynkowej. Okej, zgodził się szybko, także mogłem jeszcze może mniejszą, ale dobra, siedemnastolatek Ali, myślę, że jak najbardziej pasuje tutaj do naszego zespołu. Będziesz, będziesz ważny, bo jak odejdzie Coman, no to ty wskoczysz po prostu na jego miejsce. pięć lat. Podoba mi się to podejście tych zawodników, że oni chcą tworzyć po prostu e, zespół. Chcą tworzyć Coco Jumbo, Białystok na wiele, wiele lat, nie tylko na rok, na dwa, ale chcą naprawdę na, na wiele. Odrzuć klauzulę. Nie chcę, żebyś ty miał klauzulę, bo chłop, jak ktoś cię wykupi, a ty się rozwiniesz, to nie będzie fajna informacja. No dobrze, dam ci ile? siedemset będziesz zarabiał? siedemset tygodniowo? Teraz zabiera, zarabiałeś pięćset. Okej, zgodził się na lekką podwyżkę, te dwieście euro tygodniowo. No i mamy, który to transfer drugi, a w zasadzie trzeci, bo jeden mieliśmy transfer darmowy. Także kwota transferu ma naprawdę niewielka, ale myślę, że zawodnik ma potencjał, żeby się rozwinąć na jakiś tak fajny poziom. Może taki siedemdziesiąt w najbliższych dwóch sezonach. To by było coś, jakby ten zawodnik właśnie się rozwinął. Także żeby to mm, przybliżyć takie szanse, żeby to się stało, musimy zarzucić mu jakiś fajny tutaj, niech sobie roz, robi rozgrywającego obrońcę, bo te podania ma słabe, więc niech tutaj po prostu robi. No i dobra, i, i zobaczymy, jak on będzie tutaj się prezentował w zespole.
Jak go zarzucimy, za Komana. I właśnie, i, i teraz jak już mamy, widzicie, mamy więcej zawodników. Koman prawdopodobnie odejdzie, więc niech on sobie tutaj będzie. To co chciałem powiedzieć, że musimy ustalić kapitana. Kto według mnie najbardziej by się nadawał na kapitana? Na razie Cordoba ma kapitana, ale no jeszcze Friedrich jest do wywalenia, bo on jest trzydziestoczteroletnim zawodnikiem. Moim zdaniem na kapitana chciałbym mianować no jeszcze, właśnie, jeszcze Hern. Hern jeszcze musi odejść, bo on jest za stary po prostu. No po prostu wrzucę Fischera o, w ten sposób i Hern na ławce. I dobra, na kapitana chcę mianować Olsena, ponieważ jest to zawodnik z naszej szkółki, także jest od zawsze nasz, można powiedzieć. I myślę, że to jest zawodnik, który weźmie ciężar opaski kapitańskiej na bary i po prostu będzie sobie radził z tą, z tą ciężką, trzeba przyznać, rolą, bo dostaje kapitana w klubie. O! <coughs> Ja nie sądziłem, że do tego dojdzie. Patrice Brauner przychodzi do nas, to jest idealny transfer. Myślę, że ten transfer naprawdę przybliża nas do, nie chcę mówić awansu, ale do dobrego miejsca w trzeciej Bundeslidze, bo widzicie, że to jest zdecydowanie najlepiej oceniony zawodnik w tym zespole. Naprawdę wybija się mocno na tle innych. No i miejmy nadzieję, że będzie grał równie dobrze. Bardzo, bardzo się cieszę. Ja nie sądziłem, że ten transfer dojdzie do skutku, bo on sam nie chciał jakby do nas przejść, jeśli chodzi o kupno, ale na wypożyczenie na rok jak najbardziej się zgodził, więc to mi się bardzo, bardzo podoba. Może byśmy nawet po niego poszli, jak już zdobędziemy budżet, byśmy go wykupili. Myślę, że jest taka opcja, także spoko. No dobrze, cieszę się, że tak kończymy ten odcinek, takim fajnym transferem, w zasadzie wypożyczeniem. No i mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jutro oczywiście kolejny odcinek. Do usłyszenia. Siemanko. Cześć!